Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Detected Player. Będziemy dzisiaj grali po raz pierwszy w Heartstone. Jest to gra na podstawie e, Heroes of the Storm, bodajże. E, jest to gra karciankowa, taka pozytywna odmiana e, od e, wszelkich strzelanek, e, uspokajająca, tak to można nazwać. E, I włączając grę, już będąc tam graczem ileś tam czasu, e, mamy dzisiejsze zadania, czyli zadania codzienne, które możemy wykonywać codziennie, wybierając sobie załóżmy dwa albo trzy, jeszcze w zależności od tego, jak długo nie byliśmy. I właśnie przy, przy określonej liczbie monet, na przykład jak widzicie tutaj, wygraj na przykład pięć partii druidem lub łotrem. Jak widzicie, mam dwa na pięć, więc jeżeli tylko wygram trzy bitwy jednym albo, jedną albo drugą postacią, dostanę sześćdziesiąt monet. Za sto monet można sobie kupić w sklepie na przykład, nie inwestując w ogóle gotówki, pakiet pięciu kart. Tutaj jak widzicie, coraz droższe i coraz więcej można kupić tych pakietów. Tutaj walutą jest euro, więc jeżeli ktoś chce zaszaleć, mo- może inwestować. Tak jak widzicie, mam dwadzieścia tych monet. Dopiero czy aż, jeszcze w zależności od tego, kto jak uważa. Tutaj akurat mamy zwycięstwo łowcy lub maga. Tymi profesjami gram, mogę sobie to zadanie zostawić. Dominacja druida lub łotra. Gram często łotrem i druidem też. Też mogę sobie to zadanie zostawić. Błogosławieni niech będą słabi. Zagraj trzydziestu stronników kosztujących dwa lub mniej. Mało mam takich postaci, szczerze powiedziawszy. Ale z kolei jak sobie podmienię to zadanie, to może wyjść albo lepiej, albo gorzej, więc na razie sobie to zostawimy. W tym przypadku robię, trzy mi się zadania robią jednocześnie. Po wygranej bitwie są one aktualizowane, widać wszystko jak na dłoni. Ok, więc możemy sobie rozpocząć pojedynek. Dzisiaj Wam pokażę po prostu takie luźne pojedynki związane z po prostu ze zrobieniem zadań dziennych, załóżmy. Jak widzicie, mam ułożone, mam ułożonych pięć talii, z czego jak widzicie maga, maga mam na trzydziestym siódmym levelu. Potem bodajże łotra, łowcę i wojownika, łowcę i wojownika mniej więcej na jednym i czarnoksiężnika na piątym levelu. Nim to gram naj, najrzadziej, więc um, miałam tam łowcę i maga, łotra, wojownika nie. Dobra, no to możemy sobie rekreacyjnie zacząć magiem, żeby jakoś tak przyjemnie rozpocząć pierwszą rozgrywkę, mam nadzieję, jeszcze w zależności od poziomu drugiego gracza przydzielonego.
Jakaś dobra rada na dzień dzisiejszy, możesz dodać znajomych do listy za pomocą przycisku w lewym dolnym rogu. Powiem szczerze, to ludzie mnie zapraszali. Ja nigdy nie potrafiłam zaprosić człowieka. E, godny przeciwnik.
Jaina! Kontra! Jaina!
Prosisz się o lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Okej. Zaczynamy od najmniejszej ilości monet, więc e, pierwsze partie będą po, po jednej, po dwie monety, więc piątki, czwórki, jedną polimorfię sobie zostawimy, bo też jest dosyć przydatna i siódemkę możemy sobie wykreślić. Te karty idą na zamianę. Lustrzany byt. Co tam jeszcze mieliśmy? Lodowa bariera, łamacz zaklęć. No to są takie względne karty jak na, jak na początek. Jak widzicie, on wystawił kartę za jeden diament, więc, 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 więc już ma coś na, że tak powiem, na stole. Ja, ze względu na to, że jestem druga, dostaję monetę za zero. Tym samym powiększam sobie liczbę monet tutaj. I rzucę niestabilny portal. Może coś fajnego wpadnie. Na początku twojej tury zmień tego stronnika z innym wybranym losowo z twojej ręki. Przyda się. Później się przyda. Jak będziemy mieli jakiegoś kolosa. Chociaż na początku. Chociaż nie mam takich mocnych kart, więc na razie sobie... Co on zrobił? Troszeczkę głupotę zrobił. Na razie sobie tą kartę zatrzymam. O, widzicie. Na początku twojej tury, więc musiałabym mieć e, kartę prowokacyjną, która by na razie tą kartę zerową obroniła przed jakimkolwiek, przed jakimkolwiek atakiem.
Gotów do jazdy.
Dobra, szarża od razu atakuje. Znowu polimorfia, matko, jak mi się przetasowały te karty. Dobra, usuwamy mu cały czas postacie ze stołu. To w pewnym sensie nas chroni na, na krótszą metę, ale zawsze. Rzeczny krokoliszek i młodsza inżynier. No ja czekam, aż, aż mi się takie fajne karty może pojawią w końcu. Nie jakieś takie kolosy po trzy cztery jak było, jak były po dwa klejnoty. Okej, okej. Możemy dobrać dwie karty, możemy już coś wystawić. Możemy zagrać zaklęciem.
Tak sobie myślę.
Ja bym może na razie...
Rzuciła zaklęcie i kończy swoją turę. No, zobaczymy. Bagienny raptor. Okej. Ten sam potwór pojawia mi się na mojej, na mojej stronie. No panie, myśl szybciej. Co możesz wykombinować? Wprawdzie nie ma dużego wyboru, bo ma tylko trzy karty. Chociaż może zabłysnąć jeszcze. E, ma trzy diamenty do dyspozycji. Okej, zdecydował się bezpośrednio bić moją postać, więc wypadałoby ją trochę ochronić. Znowu niestabilny portal. To jest jedna wielka loteria. Co my tutaj możemy dostać? Bo dodaję losowego stronnika do, do mojej ręki, więc wypadałoby... Tej karty nie wyrzucam, bo jest bardzo, bardzo cenna. Mm, mm, mm. Dobra, rzucam niestabilny portal. Co my tu mamy? Bardzo dobrze. On jest dosyć niebezpieczny. Usuwamy go ze stołu. A właśnie, jeszcze nie wyjaśniłam. Dla tych, którzy nie grali w Heartstone, liczby przy żółtym, tutaj przy żółtej kropce czy, czy kółeczku to są, liczby, to są siła ataku,
Kończy się czas.
a czerwone y, życie. Ok, kończy mi się czas, więc tutaj położyłam go dopiero teraz, więc nie mogę nim ruszyć. Kończę swoją turę. Rzuciłabym jeszcze tą kulą ognia, ale zabrakło mi jednego diamentu. Tak jak też widzicie, bohaterowie też mają e, swoje punkty życia, mają ich stanowczo. O matko. Czasami dużo za dużo. Uwierzcie mi. Co my tu mamy? Mamy tutaj ogra bodajże, tak? Ogr się dobrze nazywa. Co tutaj mamy? Sekret. Zniszcz stronnika, który zaatakuje twojego bohatera. Obawiam się, że e, musielibyśmy najpierw usunąć, usunąć tych pośrednich takich wrogów, którzy mogliby tutaj zniweczyć mi plany tego zaklęcia, bo bardzo mi zależy, żeby tego usunąć. Chociaż mogłabym zamienić go, skoro mam dwie karty, polimorfią na owieczkę. Hmm. Nie, tego jeszcze nie będziemy wystawiać. I przy okazji możemy tę owieczkę zniszczyć. Kończę swoją rundę.
Tutaj w czasie, jak tutaj nasz przeciwnik myśli, możemy się pobawić Intera- Oj, zostaw! Interaktywną e, tutaj szynką czy kominkiem. O kurczę, ale lańsko dostałam. To dla, to te ogry go tak bolały, dlatego trzymał te trzy karty. A, bo ogry są bodajże za sześć. E, tu, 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 tu. Dobra. Wystawimy sobie jego. Bo w gruncie rzeczy jeszcze nie próbowałam, jak działa ta karta. Dobra, rozdzielamy. Bardzo dobrze. Możemy sobie użyć zaklęcia. Oraz, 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 oraz. Możemy może dobrać coś. Może coś dobierzemy. Tarczownik, bardzo fajnie. I żywiołek wody. Ok. Tłuczemy jego postać. Zobaczymy w ogóle, jak reaguje tutaj ten alarm bot.
Co powiesz na to?
No próbuj. Ojej. Karta, która zostaje dodana w tej turze, nie może atakować.
Wrota są otwarte.
Naprawdę mi się zamienił? Bardzo dobrze, zaoszczędziłam co najmniej sześć kamieni. Właśnie. Sześć kamieni zaoszczędziłam. Mogę swoich stronników jeszcze dokoksować.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
I atakujemy. O, to musiało boleć. siedem punktów życia, no to to jest dosyć ryzykowne przy jego turze. Jeszcze w zależności to, co będzie miał.
Co powiesz na to?
Okej, nic specjalnego w gruncie rzeczy. Może tylko atakować jedną postacią. Zamroź każdą postać zranioną przez tego stronnika. W gruncie rzeczy możemy już kończyć tę rozgrywkę. A mianowicie pach.
Bardzo dziękuję mojemu przeciwnikowi. Zwycięstwo się pisze na moje konto. I aktualizację statusu. Okej, w gruncie rzeczy moglibyśmy jeszcze jedną rozgrywkę zagrać magiem. Dosyć przyjemna była ta, co teraz, to ta, co teraz była. O, żeby tylko jakiś fajny przeciwnik się trafił. Czasami tak się długo gra, że po prostu aż kart brakuje. Miejmy nadzieję, że będzie tym razem tak samo. Godny przeciwnik. No zobaczymy, czy taki godny.
Jaina!
Znowu Jaina.
Tra! Jaina!
Czyli mój przeciwnik yy, może mieć podobne karty do moich.
Szalenie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Chociaż niekoniecznie. Okej. Karty za sześć to są za dużo. Czyli ja zaczynam, bo mam trzy karty tylko.
Tym razem ci się udało.
No wiecie co? Proszę bardzo. Aż, aż po prostu mnie zatkało. Wygraj dwie partie łowcem lub magiem. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Ehm, to by był chyba najlepszy moment na sprawdzenie tego, co ja jeszcze mam zrobić. O, w gruncie rzeczy mało, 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 bardzo mało mam takich postaci. Dwa lub mniej. Dominacja druida lub łotra. No zaraz zobaczymy. Nie, wiecie co? Ja sobie podmienię to zadanie. Najwyżej stracę. Ojej. Najwyżej stracę. Dominacja paladyna lub kapłana. No powiem szczerze, że straciłam, bo ani paladynem, ani kapłanem nie gram. Ale możemy sobie druidem lub łowcą zagrać. Łotrem. Łotrem. Okej. Teraz sobie zagramy Valerą. Jeżeli wygrasz jakąś klasą w partii w, w trybie rankingowym, otrzymasz złotego bohatera. No to się tylko tak zdaje, wygraj pięćset partii. <laughs> Nie, nie, nie. Godny przeciwnik.
Valera kontra Uther! Będę walczyć z honorem.
Zachowaj czujność.
Tak. Takie kolosy mi się znowu trafiły. Wymieniamy całą talię, bo nie miałabym czym grać przez pierwsze cztery tury. Na, jak nie pięć. jeden, cztery, zero, trzy. No od razu inaczej.
Okej, mamy na początek prowokację. Ale nie będę jej wykorzystywać, żeby nie pokazywać od razu kart. Sobie zagram moimi mieczami. Znaczy mieczami, sztyletami, tak powinnam powiedzieć, sztyletami. Zobaczymy, co nasz przeciwnik na to. Możemy sobie gryfa podenerwować. Dodaj plus dwa do broni twojej. Nie, nie, nie będziemy na razie z tego korzystać.
No to do roboty.
Uderzymy i odnowimy. Mamy gryzli, to jest nasza prowokacja. Ten pośrodku za trzy. Ten za cztery bodajże też jest prowokacją. Ten za jeden jest prowokacją. Mamy dosyć dobrą e, defensywę, jak na ten moment.
Czekam na rozkaz.
I muszę przyznać, że nawet nie drogą. Okej, on zaatakował. O, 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 o. Ja bym dała tą prowokację.
No to do roboty.
Niech, niech mnie misiu obroni. Na ten czas.
Co powiesz na to?
Okej, dowódca rajdu podnosi wszystkie statystyki. Znaczy wszystkie. Podnosi atak. Nie kojarzę, żeby Uther miał jakąś broń. Albo po prostu tak długo w to nie grałam. Na wstępie zniszczyłabym tą kartę. To mu obniży statystyki. Ok, coś na atak i coś na obronę.
Nie przejdzie.
I jeszcze możemy sobie Walerem zaatakować. Co na to nasz bohater przeciwny? Rozbijemy sobie szyby, bądźmy wandalami. Tak, jak, jak nie w życiu realnym, to chociaż w grach bądźmy wandalami. Zamknijmy mu drzwi.
Pozwól mi się zastanowić.
Podenerwujmy gryfa. O, panie! Ale brzydko zrobił. Moja tura.
Co możemy wystawić? Mamy pięć kamieni. Ja bym tak postawiła sobie moje noże. Trochę je podkoksiła. No to co? No to bijemy główną postać. Co nam pozostało innego?
Gotowe.
Musimy czym prędzej go usunąć, bo on może mieć potem bardzo mocne karty, których już nie będę mogła się pozbyć. O właśnie, zaczął od sekretów. A ja nie kojarzę sekretów paladynów.
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybywa!
O ty. Trzeba się ich delikatnie pozbyć.
Czekam na rozkazy.
Okej. Mamy sześć kamieni. Możemy sobie uzdrowić cztery, cztery punkty zdrowia. Furia wichru, prowokacja. W gruncie rzeczy najbardziej odpowiadałaby mi prowokacja. Ma dużo punktów. Tutaj bije główną postać. Odpalił się sekret. I ty gnoju. Co możemy jeszcze? Możemy odpalić sobie noże. I na tym to by było. I na tym to by było wszystko. Muszę zacząć mu usuwać karty ze stołu, bo zaczyna trochę szarżować. Tutaj sobie troszkę pousuwa tych kart, o ile chce bić moją prowokację. Bardzo dobrze. Nie narzekam.
Czekam na rozkazy.
Co w ogóle ta postać robi? No nie. To by było fajne. Ale mam się... Skorzystamy z tego. Bo mam zamiar zachować tego... E, e, zabrakło mi słowa. Tego prowokatora jak najdłużej. Okej, okej. Tutaj zabijemy sobie ten bohatera.
No to do roboty.
Jeszcze raz. A przez to, że nie mamy innych kart od pięciu w dół, to sobie odświeżymy noże. No i co teraz zrobisz?
Sprawiedliwość.
No naprawdę.
Dwa punkty zdrowia. Za pięć. Ja bym przy karty chciała wziąć. Szczerze powiedziawszy, na razie szału nie ma.
No to do roboty.
Od razu sekret. Gdy wróg to przyzwie obrońcę, ponawia cel ataku.
Gotowe.
Okej. To by było na tyle. Co teraz? Co teraz, mój drogi przeciwniku? Powandalujmy tutaj sobie trochę bardziej.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No naprawdę. O, o, tak, tak. Ja już wiem, którą kartę chyba wyrzucę od razu. Się rozszalał chłopak tutaj nam za bardzo. Szarża. To by się przydało, tak.
Nie, nie mogę tego zrobić.
To by było dobre. Od razu sobie usuwamy tego. Już ma pięć punktów mniej ataku. Um, za cztery dalej tutaj nic nie mamy. Więc poświęcę swoje trzy punkty i zaatakuję tego.
No to do roboty.
Co on w ogóle miał? Wiem, że mógł być problematyczny, ale nigdy nie pamiętam, co, co on tam miał. A, daj przyjaznemu stronnikowi coś tam, coś tam. Pewnie plus jeden do czegoś tam, do obrony albo do ataku. Normalnie rozwalają mi te karty. Co to jest?
Czekam na rozkazy.
Lodowy? Furiat. Trzeba się trochę osłonić i podleczyć. No, czekamy. Ta partia może być nieciekawa. Hmm. Mam coś za cztery. Tak nie za bardzo. Wypadałoby pomyśleć tak bardziej przyszłościowo. Chociaż słabo jest, bo mam tylko siedem punktów życia.
Tyle możliwości.
No jak cofnę, to i tak będę miała tylko cztery punkty. Ok, możemy zrobić w ten sposób. Cofamy ich,
No to do roboty.
bijemy i zamawiamy sobie kolejne noże. Jedną kolejkę. Mi przyjdzie w kolejnym rzucie. Robię po raz kolejny musi wyłożyć klejnoty na te karty. Zobaczymy, co zrobi tym razem. Mam nadzieję, że już się nie będzie leczył, bo to by była katastrofa.
Tak sobie myślę. Pozwól mi się zastanowić.
Dobrze myśl. Myśl, zastanawiaj się, ale podejmij jakiś ruch.
Muszę się śpieszyć.
Zepsułam.
Hmm.
No, facet, rusza się. No. Dobrze, dam mi jedną kolejkę w gratisie. Eee, tej, kar- tej karty na razie nie wykorzystam. Będę się na razie bronić. Będę się bronić i będę się leczyć.
No to do roboty.
I coś... Oj, i coś tam atakować.
No to do roboty.
Muszę się śpieszyć.
Skoro ja prawdopodobnie szybciej leci. Musi podjąć jakiś krok, żeby anulować ten sznurek. Po raz kolejny leczę się.
Jestem ostrzem bogini.
Mogę go zaatakować za trzy, mogę za cztery, za trzy prowokacją.
No to do roboty.
On jeszcze znachora, proszę bardzo.
Muszę się śpieszyć.
Po raz kolejny kolejka mu ucieka prawdopodobnie. Może odszedł po prostu gdzieś. Wyjątkowe szczęście, naprawdę. Dobra, słuchajcie, kochani, kończymy to.
Anude na tellore!
Nie ma się tutaj co bawić. Bon, do zera. Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie. Zwycięstwo.
Zaktualizowały się zadania. A Wam, drogim widzom, chciałabym bardzo podziękować. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że będziecie mi towarzyszyć w luźnych, w różnych rozgrywkach Hearthstone'a. E, może kiedyś się spotkamy na wspólnej bitwie. Może się zaprosimy. Zapraszam. Bardzo chętnie przyjmę zaproszenia. A tym razem to wszystko. Dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!